Dzień dobry, szanowni państwo. Remont drogi tu się odbywa, a jesteśmy właśnie w takim pobliżu Parku Zwycięstwa. Park w imieniu, tak powiedzmy, wygranej drugiej wojny światowej. Tu trochę drogę odświeżają, jak widzicie. Żona mi mówi, przyszłam spacerować, nie przyszłam po to, żebyś coś tam nagrywał. A ja mówię, że no grzech nie nagrać, bo przecież nie jesteśmy każdego dnia w takich miejscach. I coś tam nie coś nagrać musimy. Tak? O, tu widzimy stary, starą drogę. No i będzie właśnie nowa. Można było tu samochód zaparkować, ale nie wiedziałem, czy ktoś tu będzie, czy nie będzie. Nie było wiadomo. Nie było wiadomo. O. Dla pracowników tu na miejscu, którzy pracowali w ciągu drugiej wojny światowej. Poświęcone to jest naprzód za ojczyznę. Śmierć faszystom. Tak. Jakaś tu ekskursja.
Уважаемые саратовцы и гости нашего города, приглашаем вас посетить выставку «Поезд милосердия» в военно-санитарном вагоне, которая посвящена всем медицинским работникам, солдатам в белых халатах, санитарам, медсестрам, фельдшерам, врачам, чей самоотверженный труд спас миллионы жизней в годы Великой
Za Wołgę mamusie.
Санитарные поезда службе каждого, каждой армии.
Za Wołgę mamusie. Napis.
Это были кровеносные сосуды, связывающие медиков фронта и почувствовать и понять атмосферу того времени вам помогут представленные на выставке подлинные медицинские инструменты, предметы быта военного времени, фотографии, личные вещи, документы, переданные из поезда.
Ну, просто здесь скучно. <laughs> Что тут техника?
No.
Ну, техника. Лучше, блин, на водичку бы посмотрели. Ну, снимай, да.
No to je, za chwilę jedziemy na promenadę lub do lasku.
Нет, пожалуйста.
Tak trochę tu nagramy, zobaczymy, co tu jest i...
Ты это снимаешь, да?
Tak?
Молодец, спасибо.
No. Nie wiem, co to jest. Jakaś... Aha. To znaczy łapali, co tam leci. Prożektor jakiś tam. W niebie w sensie. Żeby po prostu sobie zobaczyć i po nim strzelać. No takie coś na dzień dzisiejszy teraz działa też i w Saratowie, i po całej Rosji, gdy strzelają po tych dronach latających.
Ну, там машина.
Mhm. Coś tu jeszcze mamy. O, stare samochody. Tak.
O, w tym powiedzmy sprzęt, no to znaczy urządzeniu jedzonko było gotowane po prostu na miejscu. Fajnie. I samochodzik taki mały. Tak. Też z tym, żeby prześwietlać niebo i sobie szukać tych, no nie wiem, czegoś latającego. Tak. O, też kolejny samochód.
Давай, встань рядом просто. Сереж, повернись.
Ты раньше где-нибудь что-нибудь выступала? Ну, выступать не особо выступала.
Вот так встань просто, вот так и все. О. Смотрите на меня. А?
Обернись, мне срочно нужно.
Что?
Обернись. Мне это тоже нужно.
Я уже перестала бояться паровозиков, так что, слава богу, ваше время прошло. Пойдем тихонечко.
Тише, тише, тише.
Да.
Мам,
Мама, пошли.
No tu w razie czego też w języku angielskim jest napisane.
Ой, салфетку упала. Мы Катюшу не рассмотрели.
Потом рассмотрим.
А мы куда шли?
O, no i to ten chyba znany, który się nazywa Katiusza. To chyba ten samochód, który tak mocno strzelał po, po wojsku niemieckim, po, a w ogóle po tym wszystkim, co Niemcy mieli. Taki park. O Jezu. Studenci, uczni z dziećmi przyszli, ekskursja przyszła. Wspaniale. Ale żona jest niezadowolona, więc pojedziemy gdzieś indziej teraz.
А этот парк заложен пятьдесят лет назад. Очень здорово, что ты выбрал именно сегодняшнюю дату, чтобы сфотографировать.
Aha.
Спасибо, что выручишь меня.
Dobra.
А это тоже Второй мировой войны?
Okazało się, szanowni państwo, że ten park w ogóle się pojawił dziewiętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. No to niespodzianka dla mnie, nie wiedziałem, że mianowicie same dzisiaj był tak powiedzmy założony. <laughs> Dziwnie, dziwnie. Taki park. A trochę nagram tam jeszcze widoczki odtąd na też Saratów. To by było na tyle. No jak widzicie, różne czołgi, nie czołgi, samochody, też broń wszelkiego rodzaju, do koloru, do wyboru. No i jak dobrze wiemy, w tym roku obchody osiemdziesiątej rocznicy wygranego w tej drugiej wojnie światowej. No i jak podejrzewam, wiecie, że w Rosji to takie święto się liczy prawie największe. A no tak to, tak to przynajmniej cały czas podkreślają. I naprawdę no dwadzieścia parę milionów mieszkańców Związku Sowieckiego zginęło w tej walce przeciwko e, Niemcom. Tak, i nie tylko Niemcom, też Japończycy, kto tam jeszcze? Wło- w, Włochy też. Kto tam jeszcze był po stronie Niemiec w pewnym okresie czasu, to też jeszcze Czesi, kto tam jeszcze? Już nie pamiętam. Czołgi, czołgi, takie, siakie.
Nie byle jakie. Ciekaw jestem, czy są e, jakieś współczesne, bo przecież, no, dobrze wiecie też, że teraz się rozprzestrzenia taki kult wygranego w tej już kolejnej specjalnej operacji wojskowej. Militarna operacja. Tak, o, dzieci biegają. Zobaczymy, co tu jest. Coś jest. Nie ma tu nic aż tak strasznie ciekawego, niesamowitego. Nigdzie e, oprócz <laughs> tych miejsc, e, e, wiecie, się znajdującego, tak, lub i tak dalej. Ale no, coś nie coś można pokazać, zobaczyć. Jakieś tu stoją z tej, powiedzmy, amunicji. Najbardziej mnie zachęciło po prostu to, że można pojechać i jeszcze od tej mm, kolejnej takiej perspektywy zerknąć na miasto, więc to tędy jeszcze przejdę kawałek i zobaczycie. O, trochę, aha, odświeżają też farbę. Tak, kolor, żeby był taki bardziej zielony. Żeby był bardziej zielony. No, fajnie, fajnie. Powiem wam szczerze, że ja nie jestem za takim światopoglądem jakimś militarnym. Jestem pacyfistą, jestem osobą, która w życiu by sobie tego nie życzyła, żeby wziąć jakiś udział w walce za coś. Nie, no raczej bym po prostu Jako miliony innych uchodźców gdzieś się udał indziej, poszukując miejsca bez wojny, bez walki wojennej lub coś w tym stylu. Nie. To ja tego sobie, szanowni państwo, nie życzę. Nie, nigdy nie powiem, że jestem patriotą czegokolwiek lub gdzieś bym poszedł walczyć. Nie, nie. To w tym sensie jestem absolutnie, kompletnie pacyfistą. Dobrze wiem, że ktoś mówi, a jak zaatakują twoją rodzinę, twoje mieszkanie e, i tak dalej, żonę, dzieci, mamusię e, i tak dalej, tak, e, rodzeństwo, coś w tym stylu. No to oczywist-, oczywista taka rzecz, prawda, że trzeba też e, swoją rodzinę w jakiś sposób ratować. E, swoje mienie, no też jakoś ratować. Rozumiemy, że no, swoje mieszkanie lub dom gdzieś przesiedlić, przemieścić, no to raczej nie da, bo to, bo to jest, się nie da, bo to jest nieruchomość. Natomiast e, możemy to na przykład sprzedać. Oczywiście, jeśli się już rozpoczęła taka ogromna jakaś globalna wojna, to tu już inaczej wszystko wygląda, prawda? Tu już po prostu zostawiają swoje i mieszkanka, i domy, i tak dalej, lub w ogóle może zostać rozwalone przez jakiś tam atak, e, no, lub coś, napad jakiś tam. Ale i tak to nadal jest do załatwienia sprawa, nie tak, że niemożliwe. No na przykład możemy o Ukrainie na, to, na ten temat trochę powiedzieć, taki przykład sobie wziąć z tej Ukrainy. No, kobiet, dzieci od razu można sobie było spokojnie gdzieś wysyłać do innego kraju, do tej samej Polski lub gdzieś indziej, prawda, do Niemiec. Ogromna liczba ludzi wyjechała na jakiś tam socjal, prawda, o tym dobrze wiemy. No i tak samo, ale jest znacznie lżej o tym mówić, gdy w tym udział póki co nie bierzesz. Gdy już ta sytuacja się rozpoczyna, to Na przykład ja jestem taką osobą, która lubi em, bardziej dramatyzować niż coś innego robić, tak? No po prostu mam taki układ. E, no i cóż, o, tu też odświeżają. Szykują się do dziewiątego trawnia. Już niedługo i będziemy mieli dziewiątego trawnia, e, nie trawnia, przepraszam, już ukraińskie słowo używam. Maja, tak. Tak, od czasu do czasu mi się myli <laughs> ukraińskie słowo, bo jakiś czas temu rozmawiałem z chłopakiem e, z Ukrainy, no i właśnie też pytałem, co sądzi na temat i tak dalej. Dobra, no to trochę nagrałem te widoki, które tu mamy. O, napis wyczytamy. To jest Wieczny Ogień. Straszna taka, szczerze przyznam, przyznam nazwa Wieczny Ogień, jako z piekła jakiegoś. Nie podoba mi się to, ale okej, spoczko, to może być. Właśnie to jest takie mm, oznakowanie takiego honoru, tak, ludzi, e, którzy nie wrócili. No i właśnie tu jest taki napis, że e, trzysta tysięcy, nawet więcej, e, mieszkańców Sa- Sarato-, Saratowa nie wrócili z drugiej wojny światowej. trzysta tysięcy to ogromna liczba, ogromna ilość ludzi, tak? Daleko od e, tych ojczystych brzegów, tak? Zostali pochowani w ogóle, tak? Straszne. O Jezu. Nie spodziewałem się usłyszeć od młodzieży. Zobaczyła dziewczynka te kwiaty i mówi, być może jedną sobie zabierzemy. Jezus Maria, ale co to w głowie się nie mieści, takie coś powiedzieć. O. Będziemy mieli nadzieję, że to jest żart. To był żart. Dobra, to miłego dzionka życzę. Taki park wam dzisiaj pokazałem. Park Zwycięstwa, szanowni Państwo, w Saratowie. Do usłyszenia, miłego dzionka życzę. Na razie, cześć.